Nie no, Szeryy to ogólnie zajebiste shoty robi, więc bijajcie.
He's planting on default. Dead.
Idzie od longa.
The fuck is this?
What the fuck?
What the fuck was this?
Yeah, you need to stop hacking, bro.
Yeah, there's four.
O kurde, dużo. Tu minus 100, dwóch na mało. O kurwa, co? Co? Dobra, teraz tą zaoram. O kurde.
No, jest poskładany spike, no i po raz kolejny cały czas ta sama sytuacja. Balista nie chce wchodzić na side B.
Spadochron. Ja chcę to zobaczyć.
Co ty chcesz zobaczyć?
Jezusa na spadochronie.
Ja pierdolę.
Wczoraj powiedziałeś, że w nocy walisz konia zdyt serio, zdyt śmiejąca się buźka.
Siema Kojtaso.
Dzięki za donate'a. No nie wiem, jak macie męską płeć i między nogami takie coś, to raczej czasami coś się z tym robi, no nie wiem. <laughs> Co ci mam odpowiedzieć na to pytanie, Paco. No, kto na czacie nie wali konia, napisze pierwszy liczbę 1. No każdy wali.
Dwie z rzędu zwycięstwa zawodnikom Tempo, jeśli chodzi o rundy. I za chwilę prawdopodobnie kolejna runda na Capri Sun konto wpadnie, bo Tempo tylko dwóch zawodników przy życiu w deficycie dwóch graczy.
Nie wiem, co dokładnie robi tam Darkosek.
Czyżby oni byli już zbyt pewni siebie?
To chyba delikatny bijem tutaj poleciał.
Uwaga, skok Tarzana. Aha, dobra, never mind. Już.
Tego pierdolonego operatora, którego nie mogę przybliżać. Cześć, Alo. Patrz, to dla ciebie. Raz, dwa, trzy. <laughs> Trafiłam, kurwa! Elo!
Czy teraz podejdzie?
Oj, ale ryzyko, ale ryzykuje! No nie! Przeliczył się! Przeliczył się fatalnie w tym momencie Morfan! Zdecydował się zabić oponenta, a nie podkładać tutaj pakę.
Ależ się teraz zabawił w tym momencie bridge drużyny.
Operator.
Żeby obronić ten tytuł i na pewno teraz oglądają, co się będzie działo podczas tego spotkania, bo Tempo wjeżdża na side.
Ja pierdolę. Ty ruro. Elo, kurwa. Idziesz stąd do domu. <laughs> Kurwa! Elo!
Kurwa, nie mogę, pogięło mnie. <laughs> Nie, no kurwa, Ola, przestań.
Kochu zajebała, chłopie. Tamta Jet to przecież zęby wypluła tam. Krzesło połamała. Lecąca Raze ją zabiła, no. Z jej perspektywy to wyglądało, jakby, nie wiem, Aladdin na dywanie przeleciał.
O Jezus.
Capri-Sun. No ale to będzie spore, spore opały dla Hazgiego, żeby tutaj jeszcze coś zrobić w tej rundzie i zaraz może być 12-11.
O, faktycznie, ale Hozgi trafia!
O! Dobra, odpukujemy to, bo Hazgi już klacze wygrywał dzisiaj i je
Ma ultimate'a, może poszukać, jeżeli dowie się, gdzie jest przeciwnik. Użyta strzałka zwiadowca i mamy furię łowcy!
Oj!
Jedna nie trafia, ale druga sięgnie celu! 4 eliminacje trafiają do Haskiego! Przeciwników i dobrze trafia strzały z operatora.
Wczoraj rozmawialiśmy z zawodnikiem, z którym mieliśmy już okazję przeprowadzać wywiad podczas transmisji Bilout Cup, czyli z Wilczkiem. Powiedział nam, że po stronie drużyny Tempo jest dwóch zawodników, Demek i Nafi i Nefi, którzy lubią grać właśnie typu takie zagrywki, lubią trenować zagrywki.